Słuchajcie, w tym odcinku opowiem Wam, jak odkamienić czajnik, tak? Mamy czajnik, jest kamień w środku, jak go tutaj, słuchajcie, odkamienić? Ano bardzo prosto, prościej niż myślałem, słuchajcie. Wpadłem na taki pomysł, tam gdzie znalazłem, że do czajnika po prostu dolewamy ocet. Dolewamy ocet, słuchajcie. Ocet i rozgrzewamy. Rozgrzewamy do jakichś 80, słuchajcie, stopni. Musicie rozgrzać ten czajnik do około 80 stopni Celsjusza i zostawiacie później to na jakieś 20 minut, słuchajcie. Na około 20 minut zostawiacie. Później musicie to przepłukać jeszcze raz, najlepiej z 2-3 razy przegotować wodę w tym czajniku. I słuchajcie, będziecie mieli czajnik jak nowy. Naprawdę. Polecam po prostu dolać octu do czajnika, tak powiedzmy do 60% zawartości tego czajnika i odczekać te 20 minut i słuchajcie, no jest rewelacja. Naprawdę działa.